Na pomoc!
Am I dead?
Umarłem?
You're not dead.
Nie umarłeś.
You've been taken against your will.
Zabrano cię wbrew woli. Kto tu jest?
Who is that? Dr. Phil?
Doktor Phil? Co jest kurna grane?
What the hell's going on? I don't know.
A ja wiem.
I was doing a show on teens with abandonment issues, and suddenly I woke up here.
Kręcę program o porzuconych nastolatkach i nagle budzę się tutaj. Jak te dzieciaki się wkurwią, kurwią, kurwią, kurwią.
Kids are gonna be pissed.
Hello, gentlemen.
Witam panów. Nie znacie mnie, ale ja was znam.
You don't know me, but I know you. Lives. Right now, you are both breathing in a deadly nerve gas.
Właśnie wdychacie zabójczy gaz paraliżujący.
You have 120 seconds to reach the antidote,
Jeśli w ciągu 120 sekund nie znajdziecie antidotum, zginiecie.
or you die.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God!
Jak się stąd wydostaniemy?
Let the game begin.
Rozpoczynamy rozgrywkę. Tam. Tym. Kurna.
Sorry, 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 sorry. Shaquille, I'm not on your success.
Shakil.
Just make the damn...
Traf wreszcie do tego za. A to za co?
What the hell was that for? You hurt my feelings.
Zraniłeś moje uczucia.
Your feelings?
Twoje uczucia?
To hell with your feelings!
A kij z twoimi uczuciami.
Everybody with their feelings!
Nic, tylko uczucia.
I'm obese! My kids are bad!
Mam nadwagę, mam złe dziecko, ratuj.
Help me, help me! Just shut up!
Stul pysk.
Why can't I fix anyone?
Nie umiem im pomóc, jestem do niczego.
I'm so dumb and worthless! Mama was right!
Mamusia miała rację.
Mama was right!
Miała rację.
Hey, hey! Pull yourself together!
Pozbieraj się.
You're a brilliant doctor.
Jesteś genialnym lekarzem.
Not exactly.
Niezupełnie.
I just tell people to get real.
Każę ludziom myśleć realnie.
I'm not even a psychologist.
Nawet nie jestem psychologiem, tylko...
Electrician. I failed you, Shaq.
Zawiodłem cię, Shaq.
I failed you.
Zawiodłem.
Booyah! 30 seconds left.
Zostało 30 sekund.
To na nic.
Of course, he wants us to cut through our feet.
Jasne. Chcę, byśmy oderżnęli sobie stopy.
You go first.
Ty zaczynasz. Gówno.
Bullshit.
No tak. Widać brak ci jaj.
I guess your mama was right.
Twoja mamuśka miała rację. Nigdy. I kto jest teraz tchórzem, mamo?
Candy from a baby.
Jak mały dzidziuś. O mój Boże. Zrobiłem to. Jesteśmy ocaleni. Co jest? Nie ta stopa. O kurde.